Dzień dobry kochani, dziewiątego grudnia, dziewiąty dzień vlogmas. Zaczynamy. Odezwałam się do Was z łazienki po to, żeby Wam pokazać cudowny balsam, który niestety, ale mi się skończył i który musi iść już do kosza. Balsam kompres do ciała rozświetlający, już kiedyś Wam o nim mówiłam. Ojejku, on przepięknie pachnie, ma takie malutkie drobinki srebra, on się błyszczy po prostu jak Edward w Zmierzchu. A że ja dzisiaj po prostu mam jedno oko na Maroko, drugie oko spoko oko. Widać po mnie, że się nie wyspałam. Wyciągnęłam z lodówki płatki, które w ogóle nie są teraz zimne. Czemu? Myślałam, że one będą zimne, no hello. Niech mnie poratują troszkę. Niech mi dadzą jasność widzenia. Jest ciekawie, jak się człowiek nie wyśpi, jest po prostu bardzo ciekawie. Już sobie, słuchajcie, przedziurawiłam paznokciem. Nie polecam tych płatków, więc nie pokażę Wam opakowania. W ten weekend, słuchajcie, sobie totalnie odpuściłam jakieś ćwiczenie, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, trochę słabo się czułam i mam podejrzenia, że jest to coś związanego z tarczycą. Te moje objawy, ale zobaczymy. Nie wyrokuję, dopóki nie będę miała badań. Ale w razie co, mam już kontakt do fajnego endokrynologa. Jakby nawet coś tam wyszło, to no to po prostu będę dalej to naprawiać. Dobra kochani, trzeba zacząć ten dzień. Nie gadam do Was więcej z łazienki. Muszę się przebrać z tego różowego szlafroka. Muszę ubrać swój prawidłowy, świąteczny szlafrok. To może nie dzisiaj. Dzisiaj plan jest taki, że chcę skończyć książkę, którą czytałam z Suman w weekend, bo ona już skończyła ją w weekend. The Christmas Tree Farm, bo to jest taka fajna, cozy książka. Dobra, słuchajcie, nie gadam więcej, bo już jestem głodna. Ubieram się, przebieram się ciuchy do ćwiczenia. Myślę, że zajrzę na tą siłownię, najwyżej jak się będę słabo czuła, to zrobię jakiś taki leciutki trening. No dobra, moi drodzy, człowiek jest ogarnięty i człowiek może iść i ruszyć się. Lecimy, chociaż motywacja jest na poziomie podłogi. Wróciliśmy z siłowni. Jeszcze szybko wyszłam z psami. Kamanek tam na górze prowadzi spotkanie, a to jest wyjątkowo niepochlebny kąt. Ja mam, słuchajcie, dzisiaj taki sweterek świąteczny na sobie. Wyglądam jak przez okno, ale to dlatego, że chwilę temu wróciłam z dworu zimnego. Dmuchałam nosa i będę sobie robić, słuchajcie, szybki koktajl, bo jestem tak już głodna. Nie chciałam też piesków długo trzymać, więc wolałam najpierw z nimi wyjść, no ale już mój głód sięgnął zenitu, także dwa banany, masła orzechowego. No akurat może właśnie zużyję to, co tutaj mam i tu wyjdzie taka łyżka z tego, myślę. Będzie to wyczuwalne fajnie i szybko trochę na chwilę mnie to zasyci. I chyba jeszcze sobie zrobię kawkę. Chciałam jeszcze dzisiaj, słuchajcie, posprzątać. Na siłowni przeczytałam sporo tej książki. Zostało mi już chyba tylko pięćdziesiąt stron. Myślę, że dzisiaj ją skończę fajnie. Gdzie jest to mleko?
Nie ma go. Ale mamy spory zapas mleka, bo była promocja chyba tam trzy plus dwa, czy nie wiem, no te promocje, które są w Biedronce, więc mleka mamy sporo. Banany, masło orzechowe, dolewam mleka tak, żeby zakryły banany. Myślę, że coś takiego. Będzie to porcja dla mnie i dla Kamana. Daję jeszcze, słuchajcie, odżywkę białkową, myślę, że taką solidną miarkę. To jest chyba kakaowa. Dobra, wszystko się połączy. Jak głodny, to wszystko smakuje. Kobieta z miarką wokół. Mmm, ojejku, jakie to dobre. Przysiadłam na chwilę i przykleiłam się do tej książki, ją skończyłam. Typowy romans, który, słuchajcie, czytacie, którym się cieszycie, który czyta się szybko, ale moim zdaniem ja za dzień zapomnę, jak się nazywali bohaterowie, o co tu chodziło. Bardzo podobny klimat jak w The Pumpkin Spice. Też były, słuchajcie, te sceny, które mi tutaj pasowały trochę jak pięść do nosa. Ja po prostu je przeskoczyłam. I dlatego też pewnie ta książka tak szybko mi się czytała. Doceniam za świąteczny klimacik, doceniam za pieski, bo było sporo piesków. Czytało mi się to bardzo przyjemnie. Oprócz tego, co po prostu ominęłam. Czas ogarnąć dom. Szybkie odkurzando. Potem jeszcze bym chciała gotować ziemniaki, bo dostaliśmy wczoraj e, mielone od mamy. Na ten właściwy obiad będą mielone, e, tylko chciałabym zrobić do nich nie mizerię, tylko pire. Właśnie zobaczyłam, że na Instagramie Netflixa została wrzucona wiadomość, że jest już dostępna ostatnia część Zmierzchu. Oglądałam wszystkie części właśnie oprócz ostatniej jesienią. Trochę może mnie zagłuszać robot, bo właśnie tu jedzie, ale robię obiad i odpalam sobie Zmierzch. Ostatnią część. Trudno. Tak będzie dzisiaj wyglądał mój wieczór. Mamy już yy, wieczór, godzina dziewiętnasta. Zbieram się na szalony spacer. Kasia do mnie napisała, żebym nie wyszła na spacer, więc idę, ruszę się. Ten obiad był, słuchajcie, na grubo. Zrobiłam pire, nie żałowałam masła, więc idę, jeszcze może się przejdę. Tylko muszę sobie skasować tego koka z głowy, bo mi nie wejdzie pod czapkę. Obejrzeliśmy z Kamilem. Dobra, ja obejrzałam ten Zmierzch, ostatnią część, czyli przed świtem. Część druga. I powiem wam, że to była najsłabsza część z tych wszystkich, ale mimo wszystko jest sentyment. Kamanek wyszedł z pieskami, wychodzę z Kasią. Każdy, słuchajcie, na dworze. A potem Kamanek jedzie na zakupiki. To się kończą produkty. Trzeba uzupełnić lodówkę, dobra. Nie gadam, bo się zaraz spóźnię. Ubieram się.
Dzień dobry kochani, kolejny dzień, kolejny spacer. Wczoraj wróciłam już późno, obejrzałam tylko coś jeszcze z Kamilem i poszłam spać, bo byłam dosyć zmęczona. Mamy przerwę na spacer, bo oczywiście trzeba wyjść z pieskami. Chodzę najpierw z kropą, zakładam śniegówce. Dajcie znać, czy wy w zimę też musicie codziennie, codziennie odkurzać. Czy to tylko ludzie z psami tak mają? Ja po prostu z butów się strasznie niesie z dworu, tak mi się wydaje. Ubieram się, mam dzisiaj kok taki niski. Trochę przeszalałam z ilością żelu. Nie, chyba się mieści. Ta fryzura przeżyje. O, to jest pytanie. Dzisiaj plany są szumne. Dzisiaj przyjeżdża mama, będziemy robić pierniczki. Ja w międzyczasie muszę jeszcze na chwilę usiąść do kompa. Myślę, że uda nam się upiec te pierniczki. Potem może je udekorujemy, jeśli starczy czasu. Dzisiaj się zapowiada fajny dzień. Wczoraj ten poniedziałek, jak to poniedziałek, po prostu przeleciał. Dzisiaj już zdecydowaliśmy z mamą, że to jest ten czas, że pieczemy te pierniczki, bo jak będziemy za długo czekać, to one nie zdążą do świąt zmięknąć. Słuchajcie, ta kurtka została już przetestowana, jest cieplutka, więc ja w niej teraz chodzę cały czas, niezależnie od tego, czy to jest elegancka okazja, czy nie. Ja w niej chodzę, bo ona mnie po prostu grzeje. Zdała ten egzamin. Już słuchajcie, jak tutaj stoję, to mnie grzeje. Więc szybko się ubieram, zapinam kropę i lecę. I już zmarzłam, słuchajcie, i myślę, że mam ochotę na drugą dzisiaj już kawkę, ale zrobię sobie tą kawkę bezkofeinową i będzie to chyba espresso, ale pokażę Wam, jak ja robię rozpustne espresso. Oczywiście kluczowa jest jakaś filiżaneczka mała. Nada się każdy cukierek z czekoladowym nadzieniem i ja mam tutaj lindorka pistacjowego. Wkładamy go do środka i zalewamy espresso. No i wtedy, słuchajcie, już w ogóle nie potrzebujecie cukru, bo ta y, kawa ma wtedy smak tego cukierka. Podziękujecie mi, jak się jej napijecie. Mm, czy może być coś lepszego? Kawa o smaku lindorów. Polecam. Anna Maciejczyk.
Zobacz, czy ładnie pachnie.
Lenor! A za ile był?
No, dziesięć złotych.
Ale tanio.
No, dziesięć. No, dwa trzeba.
Ojejku, jak pięknie pachnie.
No, dwa, dwa trzeba kupić.
Przepięknie.
No, no to się długo utrzymuje zapach, naprawdę.
Ale...
I taki trochę leśny, nie?
No bardzo. A Kamilowi się będzie podobało.
No tak, tak przyszłam i przyniosłam. No. Jeszcze kupiłam takie budynie, możemy sobie na deser zrobić. No, ale zobacz, jaki budyń. Jeszcze pierwszy raz.
Pumpkin spice latte!
A co to znaczy?
To znaczy pumpkin spice latte, czyli ta kawa taka dyniowa.
Aha.
No po prostu jest to genialne. I jeszcze przyprawa do piernika. Będziemy piekły pierniczki, prawda?
No.
No ale dzisiaj pierniczków nie będziemy jadły, bo dzisiaj będziemy je piekły i stroiły. Przyszła mama, jest zamieszanie, pieski szaleją, a ja robię obiad.
No i gotowe, słuchajcie, to jest makaron z brokułem, z cebulką, z kiełbaską.
No.
I dodałam tutaj śmietanki, czosnku, oregano i trochę papryki pikantnej. Dawaj, mamo, nakładam ci. No, genial, fenomenal.
Ale fajny brokuł zrobiłaś, bo jest takie chrupiące. Bardzo dobre. I się zaraz zawsze rozdziabi.
Mm. Kurde, ale mi dobre wyszło.
Bardzo. Pyszne jedzenie.
<laughs>
Nie?
Najlepiej to jak ugotujesz i komuś smakuje, nie?
Bardzo, ja takie bardzo lubię. Bo tu i brokuł,
I cała czerwona cebula skroiłam.
czerwoną cebulę też bardzo lubię.
Ja wiecie co, jestem beznadziejna w te kalendarze adwentowe. Już w ogóle nie wiem, gdzie jestem, a jestem bardzo do tyłu. Jaką chcesz? Jest grzaniec z suszoną śliwką, pomarańcza z miętą, cranberry, yy, żurawina i mandarynka, herbata biała z pomarańczą i agrestem.
To ja ze śliwką.
Ten grzaniec?
No.
Mm. Ja mam jeszcze herbatę białą z agrestem, grzaniec z pomarańczą i goździkami.
To będziesz miała super.
Hibiskus i orange, grzaniec z jabłkiem i cynamonem. To albo ten, albo ten, który mam wziąć? Z pomarańczą i goździkami, czy z jabłkiem i cynamonem? Może z pomarańczą, co?
No, ale super.
Hej. Zaczynamy robić pierniczki, tylko że będziemy robić je w dwóch częściach. Zrobimy ciasto i wsadzimy na całą noc do lodówki, a jutro będziemy piec i dekorować.
No właśnie.
Także dzisiaj zagniatamy ciasto. Dobra, moi drodzy, ciasto na pierniczki już sobie odpoczęło w lodówce, podpoczęło sobie do jutra. I jutro będziemy te pierniczki wycinać i pewnie przystrajać. Chodzi mi też już po głowie choinka, więc myślę, że będziemy się w tym tygodniu już sprężać i że może jakąś choinkę sobie sprawimy. A ja teraz, słuchajcie, siadam do montażu, a potem będę chciała sobie poczytać. Dzisiaj mamy jedenastego grudnia, jedenasty dzień vlogmas i zaczął padać śnieg. A dzisiaj mamy na śniadanie grzankę z jajkiem sadzonym. Ono jest sadzone na szpinaku, na cebulce, na czosnku. No i tutaj mamy też warzywka i na górze jeszcze posypałam szczypiorkiem. I oczywiście kawusia w świątecznym kubku. Kolejny dzień, kolejne testowanko suszarko lokówki Babyliss. Jeśli chodzi o termoochronę, to ja używam czegoś takiego z Tafta za każdym razem przed użyciem jakiejkolwiek stylizacji na ciepło. Poczytałam o tej końcówce prostującej i ten dzyndzel, który się tam przestawia, zaraz wam pokażę. Ale tu, kurde, tam było napisane, że jest chyba aż pięć trybów, aż do włosów kręconych, że nawet tą szczotą niby można wyprostować włosy kręcone. W instrukcji, z tego co zrozumiałam, oni kazali jak najbliżej nasady umieścić y, tą szczotkę i przesuwać tak, żeby ona po prostu złapała te włosy.
Dużo chyba więcej z tym zachodu niż tą szczotką, którą po prostu się czeszę, tą płaską. Tą. A chyba można podobny efekt nią uzyskać i nawet nie wiem, czy nie lepszy, bo tutaj się trochę jednak te włosy spłoszyły. Spróbuję jeszcze chwilę i zobaczymy. Wiecie co? Za dużo z tym zachodu. Końcówka nie będzie moją ulubioną, także wygładzę sobie tą. Jest objętość, włosy są sypkie. I love it. Olejek. Nie wiem, próbujemy jeszcze jedną końcówkę, czy zostawiamy takie, jakie są? No po prostu jakbym wyszła od fryzjera się czuję. Testujemy sobie dzisiaj jeszcze tą. Włosy mam już wystylizowane. Zobaczymy, czy coś się zakręci. Może nie zrobiło mi to jakichś wielkich loków, ale bardzo fajnie można manipulować końcówkami. Myślę, że żeby powstały z tego loki, to fajnie by było właśnie nakręcić mokre włosy. Gdybym miała bardziej wycieniowane włosy, to ta szczotka byłaby genialna właśnie do wywijania. Tutaj zrobiłam sobie do zewnątrz, tutaj zrobiłam sobie do wewnątrz. Można i w jedną, i w drugą stronę sobie te włosy modelować. Uwielbiam, uwielbiam tą szczotkę. Czas się ogarniać, bo czas nas goni. Mogłabym siedzieć i testować i testować, ale nie mamy, słuchajcie, całego dnia. Ogarnęłam się i chciałam Wam opowiedzieć o tej książce, bo wczoraj udało mi się ją przeczytać. Świąteczny list. I rzeczywiście, słuchajcie, jest to taka bardziej baśniowa historia, bo opowiada o tym, jak Eve przenosi się dzięki lampionowi, który znalazła w starym antykwariacie, do roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego. Jest to okres świąteczny przed Wigilią, no i ona poznaje tam przystojnego detektywa, Patryka. Musi mm, rozwiązać kilka zagadek, musi się zaklimatyzować w nowych czasach. Ona ciągle, słuchajcie, szuka drogi powrotnej, żeby znaleźć się w tych właściwych czasach w roku dwa tysiące szesnastym. Cała historia polega na tym, że ona próbuje dociec, gdzie jest ten lampion, który ją w tym czasie przeniósł. Próbuje odnaleźć ten lampion i jego właścicielkę. Historia jest naprawdę baśniowa, wciągająca. Polecam Wam, jeżeli lubicie takie klimaty. Jest to troszeczkę innego rodzaju romans, bo romans też tam jest. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak to się kończy, no to koniecznie przeczytajcie. Ja daję, słuchajcie, tej książce cztery gwiazdki. Właśnie, słuchajcie, wróciłam ze spacerku z Krakusią i teraz Blankusia idzie na spacerek, tak? Blankusia, a teraz my idziemy na spacerek? Idziemy? Idziemy na spacerek? Bierzemy pieska w serek? Bierzemy.
No dobra, moi drodzy, przyjechała mama, wyciągnęłyśmy ciasto z lodóweczki i ono było bardzo... O, dalej jest mamo twarde, ale plastyczne.
No i jeszcze chwilka, może tak.
No słuchajcie, rzeczywiście zrobiło się mniej klejące, tylko jeszcze czekam, aż trochę się ostudzi, bo w, moja lodówka jest ustawiona na naprawdę niską temperaturę i niektóre rzeczy czasem w niej przymarzają. Więc myślę, że jeszcze troszkę i będziemy wałkować i dzisiaj będziemy wyciskać pierniczki, no i dekorować. Wyciągnęłam foremki i rok temu jeszcze mama mi dokupiła takie mniejsze. I mamy, słuchajcie, wszystko mamy. Gwiazdkę, choinkę, dużego renifera, małego renifera, laskę cukrową, skarpetę, gwiazdkę pierwszą, ciastka, dzwonek tu mama jeszcze.
Dzwonek.
Co ty tam jeszcze przyniosłaś? Dzwonek jest fajny.
Choinkę to masz, domek jest fajny.
Domek, śliczny jest domek.
I serduszko.
I serduszko.
Bo choinkę to już mamy jedną, no to po co drugą?
Mamy, no, to nie trzeba.
Ta twoja jest ładniejsza nawet.
Ta moja chyba nawet będzie lepiej wycinać, bo ona taka ostrzejsza.
I ładniejsza, bo jest z tym jeszcze, z tym.
Mhm. No to będziemy zaraz wałkować. Zaczynamy dekorowanie. Pierniczki są zrobione, wyszły super, bo one są takie dosyć miękkie w środku i nie twardnieją, więc polecam ten przepis, nawet jeżeli chcecie sobie zrobić tuż przed świętami, bo to nie są takie pierniczki, które trzeba trzymać nie wiadomo ile, żeby zmiękły. Zostawiam Wam go w opisie. Ja siadam, słuchajcie, do montażu i myślę, że tutaj już się z Wami pożegnam. Dajcie koniecznie znać, czy już robiliście pierniczki w tym roku i czy macie choinkę. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Jestem dla Was też w komentarzach, możemy pogadać o czym chcecie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie, bo widzę, że połowa widzów, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. A tak mało już zostało, słuchajcie, do dwóch tysięcy. To do następnego vlogmaska, buziaczki, pa pa.